jeden osiem turbo A E B. Kogoś kopnął zaszczyt i muszę sam osobiście go składać. Muszę sam go osobiście składać, bo nikogo nie ma. Czekajcie, rę, rę, r, wytrę te zaworki. Pyk, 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 pyk. O. Wstawiłem gniazda. Wstawiłem gniazda wydechowe. Tu ktoś wstawił jakąś śrubę. Znaczy śrubę, to pewnie czujnik był od temperatury jakiś dodatkowy, albo może grzanie jakieś było ciepłe w dotyku yy, wody. No i trzeba było tutaj zaspawać, zaspawałem i trzeba było tu splanować, splanowałem. Dobra. Tak to wygląda. O, tak wygląda. Jeszcze nie poskładane, ale zaworki już powkładałem. Teraz czekajcie, uszczelniacze muszę tylko znaleźć. O, mam, dobra. Corteco zakładamy zawsze. No i jeszcze czekajcie, bo muszę wyjąć. Kurczę, gdzie ja to włożyłem tylko teraz. Sekunda. O, dobra, mam. Podkładki jeszcze dorzucę. Podkładki jeszcze dorzucę. Oryginalnie nie ma. Znaczy tylko w eskach jest. No i jak gdzieś kupujecie albo dorabiacie te podkładki, na przykład u mnie kupujecie te podkładki, to pamiętajcie, że one muszą tak o sobie swobodnie wpaść. Nie może być tak, że coś tutaj trzeba młotkować, że one krzywo coś leżą. Z tego względu, że jak krzywo się położy, to jest to sama historia, co zapięcie między zwojami sprężyny. Jak to musi wpadnie tutaj, albo nie wpadnie dobrze sprężyna, czyli ona będzie tak założona o mniej więcej o tak i tak spięta. Sprężyna musi być założona dokładnie w tym insercie. O, tak musi leżeć. W innym wypadku zawór jest po piętnastu minutach od odpalenia urwany. To samo sące i na wydechowej to sama historia. Hmm, także tak to wygląda. Dobra, miłego piątku Wam życzę. Narka.